Aha, ja. Znowu się czuję jak porzucony wrak. Znowu się czuję jak ktoś, kto stracił czas. Nic już nie umiem, nic. A muszę dobrze grać w pustym wagonie. A. Obserwuję świat. Zimna depresja i po pracy pusta ciasna klita. Aha. I uciekł gdzieś kawałek życia. Aha, aha. Chyba nie dla mnie jest to ciepło. Ała kurwa jak parzy, lecz ten ból sprawia przyjemność. Chwiejne mam stany jak Las Vegas. Leżę sam na podłodze, potem śmieję przy kolegach. Chciałbym z tobą jeść tosty, potem chcę się z tobą jebać. Tak wiem, jestem zazdrosny, tak wiem, to tylko kolega. I nie mówmy nic, nauczę się z tym żyć. I nie mówmy nic, nauczysz się z tym żyć. I nie mówmy nic, nauczę się z tym żyć. I nie mówmy nic, nauczysz się z tym żyć.
Yeah. Raz. Ta, jebać Patryka i całą jego ekipę. To tylko kolega, ale widzę, jak się ślini. Jebać stulejarzy z komentarzy na I G. Powiem to dosadnie, mała, widzę, że nie kmini, że jak zbiera podpisy na cyckach, to jest red flag. Jak wysyła nagie zdjęcia, to jest red flag. I jak nie kumam moich tekstów, to jest red flag. Chudy, ale byk, bo chyba go nie każdy red flag, yeah. Chcę się z tobą jebać, a potem się z tobą jebać. Ciągle do przodu i się nie bać. Mam przepalone szyki, ale ona kocha takiego pojeba. Miłość jest ślepa, o. Jak nie docenia, to do widzenia jej strata. Zmienia stany skupienia, znowu się roztapia. Z twojego brzucha wyleciały już motylki, ale czy musiałaś mi to mówić walentynki? Yeah. Śpimy osobno, a niby jesteśmy razem. Wyjebała mnie na kanapę. Stary, jestem straumatyzowany i nawzajem. Patrykowi to należy się cyjanek.
I nie mówmy nic, nauczę się z tym żyć. I nie mówmy nic, nauczysz się z tym żyć. I nie mówmy nic, nauczę się z tym żyć. I nie mówmy
Nauczę się z tym. I nie potrzebuję już serca zimnego jak lód. Rozgrzej ciało, podpal mózg, szlugi smakiem twoich ust. I to jest okej, kiedy dotykasz mej duszy. Nie wiem, co to tlen, nie obchodzą mnie dick piki, to nie mokry sen. Wolę w realu zobaczyć, a nie w głowie mieć. W nosie masz te inne dupy, bo to chili spice. Choć pokażę tobie, jak może wyglądać świat. Z taką obok każda chwila to jak crazy ride. Jak się suka patrzy z boku, we mnie chillu brak. To nie żart, myśli pędzą tak jak Need for Speed on the ground. Chcieli mieć mnie tylko chwilę, situationship jest chuja wart. Nie jest wart.
Znowu się czuję jak porzucony wrak. Znowu się czuję jak ktoś, kto stracił czas. Nic już nie umiem, nic. A muszę dobrze grać w pustym wagonie. A. Obserwuję świat.